Siemanko widzowie, z tej strony Matu, a w dzisiejszym odcinku będziemy na tym polu bitwy testować dinozaury. Jakie to będą dinozaury? Będzie walczył Stegozaur z Tyranozaurem, Indoraptorem, Indominusem Rexem i Spinozaurem. Teraz sobie tylko tutaj powybieram jaja i zaraz będziemy walczyć. Stegozaur jest na maksymalnych ulepszeniach, a no nasze tyranozaury Rek, wszystkie mięsożerne są na standardowych. I wypuszczamy naszego stegozaura i zobaczymy, czy w ogóle sobie da radę, bo ja sobie tak jakby przygotowałem, a nawet nie wiem, czy on da sobie radę z nimi. Więc widzimy naszego pięknego stegozaura. O. Dobra. Eee, nie będę chyba spełniał ich, no bo oni zrobiłem, dobra. No i teraz będzie za chwilę, zobaczymy pierwszą walkę. Czyli... Ależ on jest piękny. To kocham w tych dinozaurach. Czy będą się bić?
We don't want to engineer aggression out of the dinosaurs, but
Ale on jest piękny.
we want to make sure we are monitoring it, and to the extent we can, controlling it.
Kocham te dinozaury, ale... Chwila, bo tu coś prądu nie posiada. Ło! Ło, chwila! Yy, przepraszam widzowie za to, ale no było trochę głośno, bo zapomniałem wyciszyć muzykę. Muszę tu zrobić jakikolwiek przewód. Nawet do tego. Yy, powinno być git. Nie jest git, no to zrobię to i będzie git. Dobra. Yy. I idziemy do naszego T-Rexa. I będę musiał chyba trochę pomniejszyć tą klatkę, żeby one jakby no nie chodzić tak daleko. Żeby po prostu miały mniejszą tą trochę klatkę. Dalej T-Rex, idź. Idź, idź. Szybciej, szybciej, szybciej. Pur, pur. Już, już, już. Już, już, już idź. Dobra. Jakby no, trzeba im zmniejszyć tą klatkę, żeby się jednak biły. Yy, wyłaź.
To widzimy się w sumie aż, no jakby zaczną się bić. To i zmieniłem w sumie już, ale porycza. Zmieniłem klatkę, znaczy zmniejszyłem ją. I teraz powinien za niedługo, no ale nie lubią się. A ty zrobisz wszystko ze względu na cechę agresy. On jest agresywny, ale i tak go nie bije. Chwila, zaraz wracam. Zauważyłem, że miałem taką opcję i teraz powinni zacząć się bić. I kierują się na siebie. To będzie walka. T-Rex wybrzmiewa. Ryczy. I widać, że stegozaur się szykuje do... Już się ustawia. Są bardzo dosyć daleko. Stegozaur podbiega. I kto pierwszy zaatakuje? Kto odda ten pierwszy ruch? Zobaczymy, czy stegozaur da radę. Atakuje! Oj, oj, oj! trzydzieści cztery H P zdjął na hita. O, T-Rex atakuje, zły stan zdrowia, trzydzieści dwa H P, osiemdziesiąt sześć procent i T-Rex trzyma się, trzydzieści dwa H P. Tego to ja się nie spodziewałem. Dobra, zwycięzca walki. No ale mus teraz zaraz wypuszczamy następnego dinozaura. Naszego króla zwierząt wynoszą daleko. Szybko padł, bo tak aż po, można powiedzieć, że po dwóch strzałach. I stegozaur jest uleczony. I hybrydy bym zostawił na koniec. Więc wypuśćmy spinozaura. Yy, głośność kiepska, znaczy sam dźwięk. Tutaj bardzo ładne, ale jak on ma sto jeden atak i trzydzieści siedem obrona, a stegozaur ma sto siedemnaście atak i pięćdziesiąt osiem obrona. Czyli stegozaur powinien wygrać, ale zaczynają walkę. I spinozaurem może być jeszcze gorzej, ale zaczynają się walczyć. Czy stegozaur znowu odda pierwszy atak? Ło, jojoj. Stegozaur, stegozaur nie dostał, ale znowu spinozaur dostał mocno. trzydzieści dwa.
I Spinozaur padł. Padł jak mrówka.
Death is inevitable for all creatures, but we lose more with
No, powiem wam, że nie spodziewałem się takiego zwrotu akcji, żeby Stegozaur najlepszy, jaki mogłem zrobić, wygrywał ze wszystkim. No, ten Spinozaur i T-Rex padli jak mrówki. No, powiedzmy to sobie. Stegozaur ma, miał siedemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt H P, a nadal pada jak mrówka. Znaczy, Spinozaur pada jak mrówka i T-Rex. No to może zobaczmy, kto ma... Kto tu będzie lepszy. Indoraptora wezmę teraz, mi się wydaje, a Indominusa na koniec. Więc Indoraptor zapraszamy. Bardzo ładny. In... Stegozaur właśnie się uleczył. I czy ten Stegozaur pokona, można powiedzieć, że czterech najsilniejszych mięsożerców, których oczywiście znamy, lądowych, czyli że T-Rex król zwierząt nie wygrał. Spinozaur też nie wygrał, chociaż liczyłem na niego, bo on też jest dosyć mocny. Ale no, czy teraz y, wyjdzie Indoraptor? Indoraptor możliwe, że może trochę inaczej zagrać, ale może sprzątnąć go na hita. Ale nie dostał chyba... A nie, dostał pięćdziesiąt. I z Indoraptorem możemy się pożegnać chy- chyba. Oj, oj, odbił się ładnie. Ale wystarczy jeden ruch. Indoraptor ucieka. Tego się nie spodziewałem. Ten ma o wiele lepszą obronę. Stegozaur nadal chce się bić. Dam mu synchron chyba agresywnego zwierzaka. Jest chyba agresywny. I później... Zaraz wracamy, jak znowu będą się bić. Po dłuższej przerwie chyba rozpocznie się właśnie walka, ale ma pięćdziesiąt siedem H P Indoraptor. Stegozaur się wyleczył do końca.
Kolegę złamał mu chyba kark, bo trochę wygięty jest, ale no to co? Trzeba przejść do Indominusa Rexa. Teraz witamy się z Indominusem Rexem. Jest on naprawdę ogromny.
What can I say? The Indominus Rex remains my most inspired creation.
I naprawdę to może być piękna walka.
Nature can create a dinosaur, but only I can bring an Indominus Rex to life.
Tylko musi zawalczyć.
To do so required a tremendous amount of research, gene mixing, splicing and manipulation, and, of course, determination. The end result is a hybrid dinosaur that is both beautiful and deadly.
Ma dokładnie sto szesnaście ataku i trzydzieści cztery obrony.
An alpha predator among alpha predators.
A nasz Stegozaur ma sto siedemnaście ataku i pięćdziesiąt osiem obrony, więc Stegozaur może tutaj być trochę w zagrożeniu.
So treat it with the care and respect it deserves.
Ależ mi się wydaje, że Stegozaur wygra walecznie ten pojedynek. A na koniec odcinka mam wisienkę na torcie. Ale zobaczmy walkę pomiędzy tymi dwoma dinozaurami. trzydzieści sześćdziesiąt cztery zdrowia. Stegozaur osiemdziesiąt osiem. No i Indominus Rex chyba zostanie powalony przez jednego stegozaura, który nawet nie wyleczył ha-, y, zdrowia do końca i ja już się, kolego, zabieram. Niech się uleczy i pokażę wam wisienkę na torcie. I naszą wisienką na torcie jest T-Rex. Tylko że z ulepszonym genomem. I jest on piękny. No, super. E, I teraz zobaczmy jego statystyki. sto czterdzieści dwa ataku i trzydzieści dziewięć obrony. Ulepszyłem go maksymalnie. Maksymalnie jak można było. I zobaczcie, zabójstwa cztery, a zapis walk pięć. Aha, no tak. No i powiem wam tak.
Jeśli on zabił czterech mięsożerców bez żadnego problemu, to z T-Rexem nie da moim zdaniem rady z ulepszonym. Chociaż nic nie wiadomo jest. Nic nie wiadomo. Czy ta walka się jednak nie odbędzie? Czekam, aż zaczną walczyć. Zauważyłem mały problem, bo one się lubią. Znaczy, lubią, bo nie lubią, ale będzie i tak chyba atak. Znaczy, lubią się, bo nie lubią, ale normalnie powinni się nienawidzić z jednej strony. Stegozaur podbiega. Czy jak rozstrzygnie się ta walka, zaraz zobaczymy. Patrzymy na naszego stegozaura. Stegozaur zaatakował, ale nie oberwał. Lecz T-Rex oberwał. T-Rex oberwał. A uj, wyrównana walka, różnią tylko T-Rex jest minimalnie bardziej osłabiony. pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem. Bardzo wyrównana walka jest. I T-Rex odpuścił. A T-Rex niestety nie da rady. Jeszcze mam takie tutaj, no, muszę powiedzieć, że fajnie. Ale musicie to zobaczyć, jak oni się w końcu zabiją, więc zaraz wracam. Coś się chyba będzie tu wydarzy, ale... Czemu T-Rex ryczy tu? To już nieważne. Ale i tak, dlaczego on tu ryczy? Bijcie się. Proszę. Proszę, bij się z nim. Widzowie chcą zobaczyć erupcję. No to poczekam, aż w końcu zaczną się bić. Uuu, chyba będzie w tym momencie walka. Przyszykowuję się. Tyranozaur ma sto procent zdrowia. Stegozaur też. Więc znowu będzie wyrównana walka. Chyba.
Uderzają się mocno. Stegozaur nie dos-, dostał oś... Bardzo dużo dostał stegozaur. Bardzo zły stan zdrowia T-Rexa. Nie może teraz odpuścić. Wychodzi na to, że królem dinozaurów z ulepszonym genomem jest stegozaur. Wiem, nie wyrównało się to, ale T-Rex, jak widać, ucieka ciągle. No i no, to się nie rozwiąże, ta walka. Więc dziękuję widzowie za oglądanie i widzimy się do następnego. Pa, pa!